Cały dach przecieka. Trochę się sypie chata. To jest kurtka jeszcze. O, kaka. A nie wiem w sumie, co to jest. Wygląda dziwnie. W tym domu jest mega dużo rzeczy zachowanych. To jest pasta do zębów jeszcze zachowana.
O kurwa, tu ktoś srał!
Dzisiaj będziemy wchodzili do jakiegoś budyneczku z frytasem.
Jaki Dawid?
Frytas? Nina? Michael.
No spierdalaj.
Dla jednego.
Procent.
Taka głodna, zaraz chodźmy, proszę.
A gdzie?
No do McDonalda.
No to
A po co?
W domu jeść.
McDonald's daleko jest.
Właśnie, w domu...
Ej, to się... Ej, to się... Idź.
Ktoś idzie.
On agresywnie, ale on agresywnie chodzi.
Oje.
Ja to zostań tutaj ktoś.
Tak właśnie, no.
Ja to mam. To chce ktoś zostać? Frytek?
Się bardziej bym bała.
Tu?
No.
Czemu?
No bo jak ktoś po co ci, co ci kurwa robisz takie?
A, koledzy poszli sikać.
No idź.
O, kuźwa, na łeb mi nakapało. Cały dach przecieka. Kuźwa, całą mam mokrą czapę.
Kurwa,
Tu jakaś, jakiś but, jakaś walizka.
Chata się trochę sypie.
Trochę się sypie chata. Wali tu ogólnie jakimś żulem. Śmierdzi, śmierdzi żulem. Jakaś szafa. Szafka. Stół.
Nowy. Nawet przybij McDonalda.
Tutaj. O, patrz. Tu jeszcze szafa jest.
Stare mieszkanie.
Ty, to jest kurtka jeszcze. Kurde. To jest budynek z...
O Jezu!
O, kaka.
Ale to, to nie jest, to ktoś nie umarł?
Kanapa. <laughs>
No bo tak jest, jak, jak ktoś...
Wiesz co, ja myślę, że to raczej ktoś się nasrał na ścianę.
O.
Ba, no trochę...
Żygam tak tak leży.
Wali tu. O, a tu? O. A nie wiem w sumie, co to jest. Wygląda dziwnie.
No.
Ciekawa sytuacja. Może...
Żartowałam?
Ej, bo my mamy jakieś schody.
O!
Schody do góry.
Do góry?
No, Michał wszedł już.
No Michał... Michał to jest Alon... Alon zwiedzać. A to jest kibel jeszcze przecież, nie zwiedziliście go. Krzesło jakieś. Kuzio to...
Ale mam pytanie, ktoś tu mieszka?
A skąd my mamy to wiedzieć?
Patrzcie tu w ogóle.
Ej, ale c... w tym domu jest mega dużo rzeczy zachowanych. To jest pasta do zębów jeszcze zachowana.
Tutaj hamak z pajęczyny.
Nie, ktoś na pewno chodzi i mieszka.
No tu kurwa sobie się pewnie spotykają. No stój!
No. To już nawet wchodzić nie będę, ale kibelek.
Tu fizjologiczna. Dobra, idź tam. Dobra, kto chce wychodzi, niech już wychodzi.
Jeszcze dzisiaj będziemy zwiedzali dwa inne budynki przy torach.
To jeszcze tam. To ty już idź, Frytek, pilnuj tego.
Być może jakieś kolejowe, nie wiem.
Patrz tu, daję.
Albo załóż.
Co?
Patrz, idź sam. Znaczy tam...
Poczekaj, zaraz zobaczę. A to jest... W ogóle, nie wiem.
Kurwa, mać.
Mega dużo tu się rzeczy zachowało w tym domu.
Znaczy tutaj nic nie ma. Tam jest poddasze, na tym musisz wchodzić, ale...
Gangi Nowego Jorku.
To się zaraz rozjebie.
Zdrowie.
Tutaj to nawet nic nie ma. No zdrowie.
Ja idę na górę, bo ja się boję.
Ja pierdolę! Nie, to trzeba kulturalnie. Widzimy tu pianino.
Wyjście na zewnątrz!
Chyba nie działa.
Mamy się tak na YouTube. Kominek był?
Dopaminek?
Nie to.
Ej, ty tu byłeś, Michał, w końcu, czy nie w środku?
Byłem. Nie, tu nie byłem.
A to gdzie ty byłeś?
Tam był drugi, ale już by jeszcze bardziej rozkurwili.
Aha.
Ja tu kiedyś z grobem byłem. Dobra, ja wychodzę, bo tu kurwi.
Tu jest jeszcze... O, jeszcze strych jakiś.
Ukraińcy byli, to się trochę boję.
No, na strychu nie ma co się już tam wpieprzać do środka, bo tu by się czołgać trzeba było. Fajna chata.
Ja nie wiem, którędy iść. W lewo?
Nie pamiętasz, jak się tu wychodzi?
No już nie pamiętam. Tu jest.
Tu jakiś portfel. Nic nie ma w środku. Kurna. Tu?
No.
To był dom czyjś po prostu. Tutaj masz tak. Masz dużo butów. Masz dużo materacy, szafek jakiś.
Patrzcie, patrzcie. No tu kurwi.
No, wi- widziałem to.
Ściana, gówno na ścianie jest tutaj.
Albo krew.
Pierdolę, to jebie żulem.
No strasznie tu śmierdzi, ale...
A tu są w ogóle chipsy.
Ustawiło się znowu.
Ale dużo się tu rzeczy zachowało.
No, a tu jest butów w ogóle.
Już mi niedobrze już.
To jest, to jest tańsze...
No mi też już się w głowie kręci.
Chyba musimy iść do McDonalda.
To są... Ta, no do McDonalda chciałabyś, jeszcze musimy przez tory przejść. I będziemy zwiedzali kolejne.
Ogarnął szef.
Nie no, spoko.
Baterie. Garnek, ale chyba bez żarcia.
Perła, eksport.
Koneser.
O C Z.
Nie.
Z jakiego roku?
Co?
Nie.
O gówno! O kurwa, tu ktoś srał!
Mm.
O, tutaj chyba kogoś reanimowali.
No chociaż, chociaż tutaj był człowiek z manierami, że sobie gazetą gówno przykrył.
Kogoś rani...
Nikę Ajów tam jest.
Co jest?
Nikę. O, wtedy parasol.
Wiesz co, myślę, że ten parasol chyba nie działa.
Jak to jest?
No nie wiem, a działa? No to teraz trzeba przejść tak, żeby się nie oblać.
Tadek, jest szesnasta, ale o siedemnastej miał być, a półtorej godziny tu jechaliśmy.
Co? Nie, zdążymy, zdążymy.
Kurwa nie kurde, nie wiem, nie
Zdążymy. Poproś, poproś. Powiedz, że masz kurtkę i wszystko.
Kurwa, nie, bo on mówi, że obiad mam zjeść. Ja mówię, że coś mam zjeść,
Pójdziemy do
To powiesz, że
bo
restauracji.
jesteś miły i zjadę sobie.
Tak. Aha.
No kurwa.
Tu chyba dookoła już nic nie ma ciekawego. Ale no tu normalny dom.
To. Ja tam malowałem kiedyś.
I, i gdzie? Ty tu byłeś?
No ja tam malowałem.
I co? I rozwalili to już?
Nie, no to też dachu nie miało, albo trochę lepiej kondycji.
Aha. No ale to było fajne.
Bo wtedy to było zamknięte, jak ja tu byłem.
To było fajne.
No.
Dom czyjś. A taka, taka speluna, no myślę, że tu raczej jakieś żule mieszkają. W sumie dziwne, że nikogo nie spotkaliśmy, jak pada deszcz.
No. No.
Ale kurwa nie odbiera.
No to jak nie odbiera, no to trudno.
To znaczy, że macie w dupie.
Skąd ty jesteś? Z Ukrainy. A ja jestem kurwa z Polski. Polski, Polski.
Teraz wchodzimy do następnych budynków. Jakichś budynków P K P, ale też wydaje się, że to są jakieś opuszczone działki.
Hola, amigo. Coś pamiętam Shalom, shalom.
Tak będziemy mówili, że...
No wiem.
Dach się nie rozjebie?
To na pewno się rozjebie.
Ogólnie...
No.
Chuj nie było warto.
No.
To już jest koniec.
Ale to jest...
Na początku
Brawo, jesteś geniuszem.
Pleca, okremik Niweła.
Poczekaj.
Ale jebi znowu.
Kurwa, co to jest?
Tu nic nie ma?
No to...
Nie.
A tu dookoła... Jest trochę budynków. Tu jebie gównem. Tu gdzieś było zdecydowanie strane.
Wina, ja pierdolę.
Albo ściany.
Ale kurwa.
Ale tu wali szczochem, nie?
Jeszcze tu rucha tam.
Tak?
No pa.
Muszę to zakamerować. <laughs> Co to za kamszot?
No bo krem Nivea dziś to by go wylałem. Ale chuj wie, gdzie go jebłem. Gdzie on jest? O, jest. Kremik Nivea.
Ej, robię ci chyba biznesu.
Patrz, patrz jaki... Na kamerę. O,
<laughs> Kam
Klej się robiło.
Kremlik Niweła.
kamszocik. Mhm.
Wiesz, może ktoś tego używał.
Tak, takiego gówna.
El Nobel dla Wieleckiego.
Żeby mi tam bajków nie zajebał. No,
No takie, takie, takie niezłe gówno ten budynek, ale tam jeszcze dalej są jakieś działki.
o, to jest sperma!
No mówiłem, że działki opuszczone.
Kurwa mać!
Kurwa, czekaj, bo ja muszę...
No wyjeb... O, lampa taka ten!
Ja muszę sobie gaz schować.
O, wiełtał.
A faktycznie. Lampa fajna.
Kołowrotek dla chomika.
Gdzie? Chodźmy.
A idziemy do tamtego niebieskiego?
No.
Gdzie?
No to damy.
Można iść.
Paliwo. Lotos. Ikea. Skandynawii.
No i teraz poza tym budynkiem P K P, znaczy P K P, na jakimś kolejowym, to jest tu trochę opuszczonych działek jeszcze dookoła. Znaczy, mam nadzieję, że opuszczonych.
Łano.
Opuszczonych. Jedna z nich.
Kurwa schizofrenik sam do siebie gada.
No. O kurde! O.
A. Obsrany materac.
Fajki to były. Weź matarę z przesuń.
Obsranym, a nie ślima. Gdzie?
No chyba nie ma fajek, no.
Puste.
Ja wam temat.
Ty kurwa, Kajmonty!
Co?
To jest pułapka.
Coś puka.
To śmierdzi. Michał, byś się kiedyś umył.
Nie. Kurwa, myślałem, że to strzykawa, ja pierdolę.
A to jest pa. To? Ufu, jak tu jebie.
To nie jest pas? Czekaj.
A nie, nieważne. Ja nie wiem, ale mam wrażenie, że ta
Nie, jakaś śruba to jest.
Pamiętam.
śruba pachnie gównem.
Po co?
Co? Pręt. Masz łom swój. To jest jakaś ten, no. Jakaś dziura. To masz dziurę, w takiej mógłby być na przykład zdechły, zdechły jakiś szczur, ale nie ma chyba. Dobra, dalej można zobaczyć, co tu jest jeszcze. Tylko ja nie wiem, kiedy to będzie te, nieopuszczone. Dobra, to jakieś byle gówno, to już nie wchodzę.
No chodźmy stąd. Czas leci. A, bo to już jest.
Jeszcze pociąg przed chwilą było słychać, ale chyba nic nie jedzie.
Głowa spada w szafki.
O kurwa!
Chyba mnie to brzuch boli.
No nie pierdolę.
Ja już y, tam nie chcę bokser.
Ale ślimok.
Wiem, bo to nie
Ja umiem.
Ty chodziłaś na boks? O kurde.
Pizdy dostał.
Wyjebać to jest spoko umiejętność. O, jest tu coś.
Kuba, coś idzie, Kuba! Kuba, uciekaj.
Mm. Ty jebieku mojego dziadka.
Ty, daj luknąć.
I radyjko tutaj.
Taki... Tu jakiś dziadzio mieszkał, człowieku, bo ma dywan na tym.
Ej, no ślimaka zdeptaliście.
Co? Na ścianie.
Ty dziadek jakiś dripy chłopie w Sejzerze zakupy robił.
Dziadek to... Ej, kurwa, dziadek to był takim koneserem.
Pociąg!
Mi się wydaje, że to nie dziadek już tutaj żył.
No i co z tego, że pociąg? A, może w sumie. Ty, ale taki żul mieszka, patrz, jeszcze jest jakaś musztarda. Jakbym był żulem, to bym to zrobił porządek.
Eee!
Pierdolę jak tu jebie.
O, pociąg jedzie.
Nie chuj.
Przesadzacie.
Ej, to jest stanik?
Ej, patrz.
Ej, stanik!
Co?
Rozumiem tak.
Izabela?
Kawałek.
Nie, bo za duży.
Yy, ze smarta, człowieku.
To stare jakieś. Co to jest? <laughs> Co to jest?
Chyba. Nie wiem, się nie znam.
Jakiś safe.
Yy, co to jest, Rolando?
Nie wiem. A tu? But, fiut, fiutaśny, butaśny. To już gówno jest. I to tak dosłownie.
Tam jest jeszcze takie jedno, też bym tam poszedł. O tam widzisz?
No. Możemy luknąć, co to jest.
Jest.
Pociąg, pociąg, o nie, pociąg. Co to?
Wejść. A. Tam można wejść do tego.
Iść.
Ja tam chcę wejść.
Zgubiłem się.
Ale to jest mało miejsca, czekaj, bo to jest jakieś kurwa kasioki.
No, to jest jakiś kalibrowy bunkier.
No chuj.
Nie przejmuj się.
Właśnie.
On się nie przejmuje.
No ja bym się nie przejmował, jak mam informację, że mam gdzie uciekać.
Idź, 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 idź.
W razie wojny.
No my tak to jesteśmy w bunkrze. Taki ma tutaj, tu są Żydy. No i wchodzimy tutaj. Siupa. A tutaj jest jeden wielki chuj. Ale ich zrobimy w chuja. O ja pierdolę, jaki wielki pająk. Tutaj w moim czy nie? Tu można stanąć. Ale ja nie będę próbować. No, jest tu wielkie gówno.
To jest guma?
Nie, chcę stąd wyjść.
O, a. Usiadłem. Ja idę na górę. Siup. Tak się to prezentuje. Miejsce, w którym byliśmy. Tam jest jeden. Tam jest drugi. Tam o. Tam daleko jest jeszcze jeden. Są działeczki. Piękny wiadukt.
Nie jestem Uberem, jestem kurwa piwkiem.
Jezusku.
Z piwkiem nie można?
O i pociąg jedzie.
Nie, nie można, kurwo. Czasem kurw, czasem wzdłuż. Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leci, robię to prawdziwie. Żadnych